Like a Hellcat.
Dobra, zaczynam. Cześć, siemanko, ja jestem TiTi, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii Pluton z widzami. Dzisiaj ze mną jest LoLyouNBK
Siema.
i zagramy sobie trzy bitewki, myślę. Pod tym filmem zostawcie 20 łapek w górę, a nakręcę kolejny film jako Pluton z widzami, kiedy będziecie chcieli. A więc możemy już w sumie zacząć.
No to lecimy.
Pierwsza bitewka na dyszkach. Gramy 3 bitwy. No i myślę, że film pojawi się tak w sobotę, w niedzielę około.
Pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji
A no dokładnie.
i dzwoneczka.
Ten czerwony guziczek ma być szary. Pamiętajcie o tym. No i łapkę w górę też. Możecie zostawić komentarz, napisać. Ale długo ogólnie dzisiaj wbija do gry. O, jesteśmy. Przyciszę trochę World of Tanks, żeby było ciebie słychać. Dobra. Gdzie jedziemy?
Ty wziąłeś Isa 7, ja na medziarnię jadę.
No bo myślałem, żeby zagrać na 2 i 7, to ja pojadę z tobą tam.
W prawo albo lewo. Okej.
Chociaż tam jest tylko Sheridan, wiesz? Ale nawet jeżeli tam...
Ja powinienem dać radę.
Chociaż nie, jest Sheridan i jeszcze dwa pozostałe medy. Nie, dobra, to i tak tam pojadę.
Dobra, to left al najlepiej.
No dobra. O, jest już pierwszy.
Zagram agresywniej.
No tak, przecież trzeba to przepchnąć. Ja pojadę tutaj dołem.
Nie, oni tu są sami.
No tak, bo tutaj raczej tutaj nie pojedzie Eseta i Fałka. To pojazdy super ciężkie, których tutaj na 100% nie będzie. O, już myślałem, że trafię.
Znaczy, powinni się zdziwić, bo one są wolne.
Oj, przebił mnie. Dobra, ja jadę, ja pozbieram sobie pestki.
Dobra, push.
Przepchniemy tą flankę. O, jest jednak fałka, no proszę.
O, proszę. Ona na awku jest. A nie, żyje jakoś, nie wiem.
A nie, nie jest na...
No, strzelił Sheridan.
No.
Odbił się.
Kurde, goldem nawet nie idzie przebić tego typa w fałce. Ja podjadę tu bliżej. O, tutaj, w to miejsce.
Znaczy, ta fałka jest twarda ogólnie.
No właśnie, tak nieprzyjemnie twarda.
Dobra, kończę to.
<clears throat> O, dobra, jest.
A jednak nie kończę.
I jeszcze ta fałkę trzeba to po prostu objechać.
No to jakiś bot jest.
No możliwe, nie wiem, co on próbuje zrobić. On we mnie sobie mierzy.
Albo tak jak ja miałem
Dobra, wy go skończycie.
800 pingu. Bo nie wiem, coś z serwerami jest nie.
Nie, typa chyba wywaliło w ogóle z gry. <clears throat> Bo ostatnio Wargaming chyba nie zapłacił za serwery. Albo my za mało czołgów premium kupujemy normalnie.
Możliwe.
Serwery wywaliło wczoraj. Turnieju nawet się nie dało zagrać, niestety.
O kurde, obiekt.
Ojoj. O!
A jeszcze jakoś trzymam.
E5 się odbiła. <clears throat> Jedzie ten wariat tutaj, hekiem był go poczęstował.
Boję się. Fokus.
Ach.
Podjechałem ci?
Nie, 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 nie. Nie weszło, po prostu w jarzmo trafiłem. Dobra, 2, 6, 3 to wystarczy tutaj wycelować ładnie. O, proszę bardzo, weszło.
Dobra. Wzięło jeszcze.
No bo to da się, czekaj, heczkiem chcę go strzelić. Czekaj.
A jaki wystrzał.
Gdzie on jest? Och, nie weszło.
Ojoj.
Bardzo słabe heki ma X7 niestety.
Ogólnie to według mnie ten tam trochę przesadza. Znaczy według sprawnego gracza, lepszego, pro playera.
Ta eseta na mnie chyba chce.
Znasz Kacperka 5300?
Co mówiłeś?
To zrobię. Czy znasz Kacperka 5300?
No oczywiście. Ja z nim grałem tyle, że wiesz, to w ogóle PLZWM, kolega jest Mikołaj. Grałem z nim bardzo dużo, bo w PLZWM byłem no 1,5 roku.
Nice.
Więc w ogóle go jeszcze w bitwie spotkałem.
Zrobił 6006.
Nie, no fajnie mi się z nim grało. Dobra, nadal dychy czy zmieniamy już?
Zmieniłbym na ósemki.
No to lecimy na ósemki. O, ja wezmę takie oto Progetto.
A ja Panterę expię.
O, to poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeżeli ekspisz Pantera, to zagramy w ten sposób. Dwie P44 Pantery, ale masz już to działo z automatycznym magazynkiem.
Tak, mam topowe. Ja mam...
A, no i good. O, jak ono strasznie wbija.
Nawet tym czołgiem mi się przyjemnie gra strasznie.
No mi tak samo, bardzo. Bardzo fajny pojazd. Ale Progetto moim zdaniem jest trochę lepsze.
No tak, bo jest premium. Słyszałem opinię o nim, że zarabia dużo bardzo.
Może... No nie... No dokładnie, fajnie zarabia, jest też mniejszy. Zwrotniejszy bym nie powiedział, ale to, że jest mniejszy, no to wiadomo, łatwiej się nim schować. Lepszy kamuflaż ma.
Działo, czy ja powiem, że celniejsze, no nie powiem, ale ma mniejszą też penę. Ale nie, celność jest bardzo podobna tutaj do P44 Pantery, ale penetracja niestety na APK jest mniejsza.
190 chyba.
No nie, tak, chociaż no nie wiem. Coś koło tego. Ale za to pierwszy, drugi pocisk ładuje szybciej, trzeci ładuje wolniej.
A ja mi tak szkoda, bo myślałem, że ta WZ 111 5 ze skrzynek będzie i to kolekcjonerska jeszcze.
No właśnie, niestety.
Myślałem, że do drzewka.
Ale jeżeli dają w skrzynkach, to oznacza tylko jedno.
Nie ma.
Czołg po prostu jest dobry. Bo jeżeli daliby ofertę za 200, no to tak to każdy typowy, no, to by sobie po prostu kupił, tak?
O! Wafel. O Jezu, ale mis.
Dawaj, dawaj, wystrzelamy typa.
Ale dostaję.
Dobra, chodź, chociaż nie, fałka, fałka, fałka.
WZ. Nie, w dupę. Dobra, wolę sobie przeładować.
Dobra. Dokładnie, ale chodź po tego WTK. Chociaż AMX już go skończy, dobra. Nie, AMX się boli, ale z pożarkiem dostał ładny strzał. Mauerbrecher tu jedzie. Nie, nie będę się z nim bił. O Jezu, T49.
Kurde, ale wylali się.
Ała, ale dostałem.
Dobra, jedziemy stąd.
Tak, ja uciekam tak samo.
Nasz team tak średnio.
Dobra, choć ja bym pojechał... <clears throat> Ojoj.
Palę się!
Mauschen, garnek z Golda wejdzie? Weszło.
Wejdzie, wejdzie.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Tylko Mauschena trzeba tępić.
Kurde, ten strzał z tym. Ej, chodź, możesz tu przyjść, bo tutaj też idzie.
Ojej, celuje we mnie.
Chociaż ja je powinienem zdjąć. Tak.
Dobra, już pomagam. O, dobra, bardzo ładnie.
Dobra, mam.
Chodź po tego <clears throat> małego Bresiera, bo on już... Chociaż nie, IMX go dobije.
Znaczy ja mam problem, bo ja silnik mam
Oj, oj, znam ten ból.
uszkodzony.
Dobity.
Chociaż bitwa chyba wygrana.
No tak, chociaż wiesz, my tu jesteśmy ogryzkami. A T49... O, jest. O nie, on na mnie będzie.
Macie na strzał.
On mnie chce dobić.
W sumie mnie też.
Niestety. Pancerz zawiódł.
A nie, ty jeszcze żyjesz, to no to dobrze.
Ciekawe, kiedy standard B dostanie nerfa.
A już dostał.
O mój się...
On już dostał w aktualizacji 6.7, ta. Albo w 6.6, ale wiem, że dostał. Bo ma już gorszą celność.
Ale... I tak jest przesadzony według.
No tak, bo jako pierwsza linia na start, bo też nagrywałem ten odcinek niedługo będzie, to według mnie, no, fajny pojazd. Dobra, gramy ósemki czy jak?
Ostatnia bitwa, więc myślę, że też dziesiątki bym miał ochotę
No dobra, a te pojazdy rakietowe masz?
zagrać to. Bez Mixa się. Nie robię tej linii, bo WZ 113. Robię.
A, no. Chyba, że tak. Nie, ja już zrobiłem, jestem ogólnie zadowolony z tego pojazdu. No dobra. To już niestety będzie ostatnia bitewka.
Myślisz, że pod Turki będzie się nadawać?
Słucham?
Myślisz, że pod Turki będzie się nadawać?
Ale jakie
Pod turnieje. Tak mówimy w skrócie.
A, WZ-ka to owszem, na turniej jak najbardziej. No, mapa starożytne piramidy. Losowanie całkiem przyjemne, no dla ISA 7 to owszem, ale dla mnie tutaj się fajnie rakietami strzela.
Moja ulubiona jedna.
Mi się podoba ta mapa bardzo.
Mają dużo twardych.
No właśnie, jest niestety dużo twardych pojazdów. Maus, E3, V. No ale cóż, mamy 340 peny, wystarczy. Dobra.
Temu Isowi 7 tak się...
Ogólnie według mnie to IS-7 powinien dostać buffa, tak samo jak w dużym wocie.
Zależy w co strzelam.
Na pewno do HP i na pewno do działa, bo działo jest kiepskie.
Nie no, działo jest spoko.
Nie, według mnie działo ISA 7 no ma humory, no ale pena jest naprawdę słaba na goldzie, nie wiem ile tam jest, ale na pewno 300 nie ma.
Tylko trzeba czasami... Ma humory, no.
Jest mniej niż...
303.
O, no to, no nie, no to malutko, ale to chyba z tym, z komorami.
Lemeny małem przecież.
No bo bez komór to na pewno jest 290 jest na goldzie. To jest bardzo mało.
Ja mam wszystkie. No, a Turki też się...
O nie, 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 zasłoń, nie zasłoń.
Aj, nie weszło w tego WT.
Ale mierzę długo.
Jeszcze mnie strzeli.
Jeszcze w działo weszło, kurde. A tak długo mierzyłem w ten czołg.
Skończą go?
Aby było 700 darmowych uszkodzeń. O, STI w ogóle. O nie, muszę mu oddać. Aha. No niezbyt to dobry strzał był. Mamy plecy w ogóle.
Jadę po to ostatnie. Ja pojechałem. Jak zjechałem po tego WTK, to naokoło.
No tak, no przecież nie radzę się wracać, szczególnie IS-em 7. O, tu M60 STI, musimy mu pomóc.
O, jakie ból ma. Maus 516.
No ładne losowanie. Ale ogólnie IS-7 tak samo powinien dostać losowanie większe, bo często są to strzały poniżej średniej.
No często strzelam poniżej.
Często są strzały za 400.
Ja mam tutaj Mausa. No i chyba mnie skończy, jeśli mi ktoś nie... Jak ktoś nie pomoże.
Jadę ci już pomóc. Już jadę, już jadę.
Nie wiem, skleić się
Tak, sklej, zdecydowanie. Chociaż Maus może ci strzelić w wieżę, ale jeżeli nie będzie ogarniał, no to...
z Golda strzelę.
O, sorry, sorry.
Ale gościu dobry gracz, bo O, dostał.
Ale pięknie, 1007. O, no mówię, jeżeli nie będzie ogarniał, to nie przebije ci wieży. To nie ma szans. Dobijesz?
Bo nie uniesie mi na kadu.
Dobra, ja już dobiję go.
Nie przebiłem. O, proszę.
Okej. Weszło.
Nie spodziewałem się, że trójka.
4-4.
Sheridan. Priorytet to jest. Nasz Chieftain powinien z trójką poradzić. Chyba że nie ogarnia. Raz.
Nie, Chieftain sobie poradzi. Według mnie Chieftain sobie spokojnie to poradzi.
No, E3 ma ten pancerz. No właśnie. Od dolnej płyty się dingnął.
Dobra, na spokojnie. Z tymi sobie poradzimy. Ja muszę gonić Sheridana. Chociaż nie, nie będę go gonił.
Dobra, powinien dać radę.
Pomogę chyba temu Chieftainowi.
Trzeba pomóc temu.
On sobie nie radzi. Bo Grille to sobie... O, dobra.
A dobra, dał radę.
Grille to sobie powinien... No, nie poradzi sobie. Okej.
No i cóż, koniec odcinka się zbliża.
No niestety. Ale pamiętajcie, te 20 łapek pod film ma być, a tak to nakręcamy...
No właśnie, subskrypcja, dzwonek.
Dokładnie, tak to nakręcamy od razu. Kolejny film Plutonów z widzami. A więc ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie o tej subskrypcji koniecznie, ponieważ ustaliliśmy, że na 200 subów będzie mały konkurs, może 2 na 2 albo 1 na 1. No tutaj do wygrania około 1000 zł za pierwsze miejsce, myślę. A więc trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!
Siema.